Witam na kanale Telkab24. Ostatnio pod filmikami miałem dużo pytań, czy dany TV Box obsługuje większy dysk. Ponieważ nie miałem takiego dużego dysku, to nie mogłem do końca odpowiedzieć na to pytanie. Z pomocą przyszła nam firma Orico, która dostałem od nich na przetestowanie przenośny dysk SSD. Jest to model EFOX. Jak tu widzicie, mamy pojemność 512 GB. W ofercie też mają 1 tera, 2 tera oraz troszeczkę mniejszy dysk. Oraz tutaj, jak możecie to wyczytać, mamy szybkie przesyłanie danych 560 MB między urządzeniami. Do tego mamy też trzy kolory obudowy: czarny, niebieski oraz zielony. Jak tu wygląda specyfikacja? Spokojnie ten dysk działa z systemami Windows, Linux, Mac oraz Android oraz do iPhone'ów 15 i nowszych. Dobrze, zobaczmy, jak ten ogólnie dysk wygląda. Sprawdzimy go, jak się spisuje z komputerem. Czy naprawdę tak szybko możemy te przesyłać informacje między komputerem a tym dyskiem, czy to po prostu jest sumowana szybkość, czyli wejście i wyjście, bo to czasami często jest tak, że inny jest odczyt, inny zapis. Jak tu możecie zobaczyć, ten dysk twardy jest naprawdę niewielkich rozmiarów, ma tu wejście USB typu C. Mamy do tego też przewód. Z jednej strony jest zakończony wyjściem USB typu C, a z drugiej strony mamy taki adapter, że mamy USB 3.0, czyli tak zwane USB-A. Jak tu wyjmiemy, mamy też USB typu C. Tu widzimy, jest pokrywa plastikowa. Na pewno się nie będzie rysowała, bo jest taki chropowaty. Tu mamy diodę kontrolną oraz taki możemy sobie też jakiś na palcu zawiesić, czy gdzieś na jakimś haczyczku. Dobra, przyniosę komputer, zobaczymy najpierw, jak przesyła dane, czy szybko, czy wolno. Oraz następnie podłączymy go do smartfonu, zobaczymy, czy łatwo przesyłanie jest informacji ze smartfona na ten dysk oraz na odwrót. I sprawdzimy go z jednym z TV Boxów, który akurat niedawno testowałem. Zobaczymy, czy mogę go podłączyć do tego TV Boxa, czy będzie go nam wykrywał. I takie krótkie podsumowanie, ile ogólnie ten dysk twardy kosztuje. Podłączyłem już dysk do komputera przez USB typu C. Jak tu widzicie, taka dioda niebieska nam tutaj się świeci. Jeśli chodzi o cenę tego dysku, to widzę, że on kosztuje normalnie 256 zł. Tu mamy, widzę, jakaś promocja, kliknij kupon. To nam cena zmaleje do 205 zł za ten produkt. Dobrze, jeśli chodzi o link do tej strony, to podam w opisie. To, co najważniejsze, to teraz sprawdzimy przesyłanie plików z komputera na dysk oraz odwrotnie, zobaczymy, jaką prędkość osiągniemy. Tu jest ten Dysk nasz twardy, tu mam jakieś pliki z filmikami, które dla Was robiłem. Jest tego troszeczkę dużo na komputerze, to po prostu trzeba je po prostu powoli poprzenosić na dysk. Ponieważ mi się kończy miejsce na dysku, to powiedzmy wrzucimy tu kilka plików, zobaczymy, z jaką prędkością będzie nam przesyłało. Jak tu widzimy, w tej chwili jest 270, to też zależy od procesora oraz jaki dysk jest wbudowany komputer. Oni tam nam zapowiadali, że maksymalna prędkość jest do 560, ale to może być tak, że po prostu w tej chwili jest zapisywanie, zaraz zobaczymy w drugą stronę, a to też zależy, jakie mamy zapisywanie na dysku w komputerze. Jak tu widzicie, już nam kilka ładnych plików przeniosło. Kolejny plik już w tej chwili ponad, zostało nam już mniej niż 23 giga przenosimy w tej chwili. Przenieśliśmy już ponad połowę i jak widzicie, naprawdę szybko przenosi te pliki. Jest stabilny zapis. Nie ma tak jak miałem kiedyś na pendrive'ie, że było na początku ładnie, ładnie, a później nagle spadło do kilku mega. To mamy cały czas równo, jeśli chodzi o zapisywanie. Za chwilkę się skończy, za około 20 sekund. Dobra, przenieśliśmy wszystkie pliki w tej chwili na nasz dysk twardy. To może przeniesiemy w drugą stronę na komputer, tylko zrobimy jakiś nowy folder, żeby go od razu usunąć. Nam się ten nowy folder pojawił, bo nam nie potrzeba. Może troszeczkę mniej tych plików przeniesiemy, 6 giga. Zobaczymy, z jaką prędkością będzie nam zapisywało. Jak tu widzicie, ponad 400. Pięknie jest. To jest według mnie, jak ja do tej pory korzystałem z pendrive'a pod USB i się męczyłem z przesyłaniem plików na pendrive, albo w drugą stronę to była katorga, to był też jeden z droższych pendrive'ów, jak wtedy kupiłem akurat, to kosztowało też ponad 100 zł i tylko ma 64 giga, a tu mamy ponad 500 giga, za jak tam widzieliście w promocji około 200 zł. Dobra, czyli widzimy, że z komputerem bez problemu współgra, ładnie przenosi pliki, według mnie ma dobre prędkości. To zobaczymy, czy współgra bez większego problemu z telefonem na systemie Android. Sprawdziliśmy z komputerem, teraz podłączymy nasz dysk zewnętrzny do telefonu. Nie wiem, czy to widać, zapaliło się tutaj światełko mryga. Widzimy, że wykrył nam dysk zewnętrzny. Wchodzimy w menedżer plików.
Mamy komunikat, że podłączono USB przez USB. Tu widzimy, są te filmiki, co przed chwilą nagrywałem z komputera. Zobaczymy, czy te filmiki możemy odtworzyć. Powiedzmy pierwszy z brzegu.
Witam na kanale Telkab24. Mam na imię Paweł.
Jak tu widzicie, ładnie się z wami przywitałem. Filmiki możemy odtwarzać. To jakaś reklama wyskoczyła. Dobra, to mamy, powiedzmy, wejdziemy sobie w jakiś folder, na przykład wideo. To jest akurat, będę niedługo prezentował odkurzacz, to prześlemy ten film. Prześlij. Nie to chciałem kliknąć. Przenieść ten plik na nośnik, powiedzmy do folderu. Tu go wkleimy. Jak widzicie, bez problemu przekleiłem filmik z telefonu na dysk. Tak samo w drugą stronę możemy, powiedzmy, na przykład filmik TP-Linka przenieść. Mam mało pamięci w telefonie. No dobra, przeniesiemy go do folderu pobrany, wklej. Jak tu widzimy, też wolniej niż na komputerze, bo to nie wolniejsze wyjście jest, czy tam wejście, jeśli chodzi o telefon, ale jak widzicie, bez większego problemu mogę przenieść pliki z naszego dysku na telefon. To został nam ostatni test. Sprawdzimy, czy będzie współgrał z TV Boxem na systemie Google TV. Podłączyłem już dysk do TV Boxa. Za chwilkę zacząłem w aplikacji Kodi. O, jak widzicie, akurat wyskoczył komunikat, że go wykryło. Za chwilkę skorzystamy z aplikacji Kodi, żeby zobaczyć, czy mamy dostęp do plików na tym dysku. Jak to zawsze musi być kot na pierwszym planie, ale on dzisiaj nie będzie nam za bardzo przeszkadzał. Wejdziemy sobie w zakładkę wideo. Widzimy ten dysk. Ja go akurat nazwałem, czy nazwał się Android, bo go najpierw podłączałem pod telefon, to on się sformatował przy telefonie i nazwał go Android akurat, nie przy komputerze. Jak tu widzimy, mamy dostęp do jakiegoś filmu, te pliki testowe, które przed chwilą wgraliśmy razem z komputera na ten pendrive. Jakiś, a to zamek do drzwi smart.
Jak widzicie, bez większego problemu się uruchamia, czyli pod tego TV Boxa możemy podłączyć większy dysk niż 64 GB, co do tej pory miałem, możemy spokojnie podłączyć 500 giga. Tu mam też film, który ma ponad 12 giga. Jak widzicie, też się otwiera bardzo ładnie. Nie ma żadnego przycięcia, czyli widzimy, że ten dysk naprawdę jest szybki. Oraz mamy do tego dobry TV Box, który daje wszystkim radę. Dobrze, przejdziemy do krótkiego podsumowania. Jak widzicie w dzisiejszym filmiku, dysk przenośny SSD firmy Orico bez większego problemu współpracuje z telefonami, z TV Boxami czy komputerem. Według mnie jest dość szybki, fajny, że jest taki po prostu przenośny, ponieważ jest niedużych rozmiarów, spokojnie możemy go schować do kieszeni. Do tego mamy szybki przewód z adapterem od razu na USB typu A oraz mamy tutaj też wyjście USB typu C, a według mnie do tego cena jest przystępna, te powiedzmy 200 zł w promocji. Jak tam widzicie, trzeba kliknąć na Amazonie, wybierz promocję, mam wtedy zniżkę na ten dysk, tak to kosztuje około 250 zł. Dla mnie akurat ten dysk 512 spokojnie na razie wystarczy. Tam widziałem też w ofercie mają 1 tera, 2 tera oraz mniejszy 256, ale to chyba według mnie najlepszy taki po prostu dysk 512 spokojnie wystarczy do codziennego użytkowania. I zajście, czy mogę sprawdzić na TV Boxach dysk. Dla Was teraz dzięki firmie Orico mogę to zrobić. Pisaliście, widać, że chyba firma czytała komentarze, bo zaproponowali właśnie taki dysk do testów. Jak widzicie, według mnie ten dysk się świetnie sprawuje, przynajmniej na tą chwilę. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o takich małych dyskach przenośnych, czy wolicie standardowe pendrive'y niż takie dyski. Według mnie to jest lepsze rozwiązanie, bo tu mamy od razu przewód, możemy podłączyć sobie pod USB typu C albo USB typu A. I sporo szybszy jest niż ja miałem do tej pory te pendrive'y, nawet w standardzie USB 3.0. Tam pamiętam, że był sporo wolniejszy, a ten dysk bez problemu działa, przynajmniej na tą chwilę. Mam nadzieję, że tak będzie dalej. Piszcie komentarze, co sądzicie o takich dyskach, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, trzymajcie się.